Siemaneczko ludziska, witam was już w drugim odcinku z World of Tanks. Dzisiaj gram KV1, KV Sportem, kurna, muszę to sobie wziąć do głowy, KV Sportem. To jest moja najlepsza bitwa, z tego co zobaczycie, więc zacznijmy. Już próbowałem ten filmik nagrać prędzej, ale miałem takie lagi, 8 FPS-ów, że spróbuję obniżyć trochę grafikę nagrywania, więc przejdźmy do bitwy. Widzicie, jedziemy sobie tutaj naszym sporcikiem. Mam nadzieję, że będzie trochę więcej FPS-ów. No, może troszeczkę więcej. No ale co powiedzieć, no każdy zaczyna od dołu. Każdy ma zawsze jakieś słabe FPS-y. Ja akurat dzisiaj takie mam, no niestety. Jak na razie będziemy musieli tylko nagrywać ze słabymi FPS-ami. No ale kiedyś miałem tak, że jak próbowałem nagrywać, to miałem z 8 FPS-ów. No ale to też zależy od jak miałem FPS-y w grze. Więc widzicie tutaj. Jedziemy sobie tutaj. Akurat siostra mi się tu obudziła w pokoju, malutka. I kurczę, myślałem, że mi przestanie. Będę musiał znowu przestać nagrywać. Ale widzicie, w grze miałem 7 FPS-ów. To jest tak akurat powtórka z 8, 8, 8. Teraz akurat tak zrobili, że można powtórzać stare powtórki. Tutaj coś <laughs> chyba sport ode mnie odbił. Nie wiem dokładnie, tak, sport odbił. I T28 znowu odbił. To już mam 3 odbicia. Nie wiem jak tutaj sport. Chyba nawet w gąski mi walnął. Nie wiem dokładnie. Ale <laughs> no kiepsko na niego, kiepsko, kiepsko, bardzo kiepsko. Kurczę, no są malutkie FPS, ale co powiedzieć, każdy zaczyna od dołu. Nawet Faja zaczął od dołu, miał słabego kompa. Ja teraz też tak mam. Nie pamiętajcie to, ja zbieram na nowego kompa. Spróbuję go jak najszybciej nazbierać na niego. To już tutaj znowu odbił T28. Są lagi, są. No ale co zrobić, panowie? No nic. Mam słabego kompa, to jest moja wina. No ale bitwa jest fajna i z tego możemy się cieszyć. Nie wiem dokładnie, co ten T28 tutaj próbował zrobić. I tutaj zdobyliśmy fraga. Ale jak widzicie, w grze są słabe FPS-y też. Więc no, to też może przechodzić przez samą bitwę. Tutaj jest akurat chyba jakiś Polak, który się nazywa Zamek. On już ode mnie raz odbił. Dam wam takiego spoila, ja go zabiję.
Ale to będzie ciekawe zabicie. Bardzo ciekawe. W bardzo ciekawym momencie go zabiłem. Jak widzicie, przeciwnicy tutaj kapują, ale od czasu do czasu jest decap. Ja tu wystrzeliłem strzała niepotrzebnie. Mogłem trochę bliżej podjechać. No ale co zrobić? No nic. Jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kurna. Może lepszą bitwę kiedy indziej nagram, gdzie mam w grze w ogóle więcej FPS-ów. Kolej zamek. Jeżeli to oglądasz, to właśnie cię nagrywam. <laughs> Ale bitwa jest 8-8, więc tutaj patrzymy, patrzymy, patrzymy. Nie wiem, co on zrobił. Może miał takie lagi i jest nasz drugi frag. Ładnie, pięknie. Jedziemy dalej. Dalej. Tutaj przeciwnicy, jak widać, kapują. Słabe FPS-y. Sorry. Sorry, ludziska, bardzo was przepraszam. No ale taki jest WOT, taki jest mój komputer. Tutaj mamy chyba czterech przeciwników, tak. Zdecydowałem, że walnę pierw do Hellcata. On jest tutaj najgorszym przeciwnikiem moim. Więc zdecydowałem, że pierw do niego walnę. Więc tak. Tutaj, tutaj, tutaj. Jeszcze przed tym, przypomnijmy sobie, jeszcze nie miałem nigdy specjalisty. Hellcat chyba ode mnie odbił. Ja zdecydowałem, Kit, Wolverine podjeżdża i zaraz kabuszan. Kaszanka z niego będzie. Przycelowaliśmy. Boom! Jest frag. Są mniej malutkie laczki, jak zabijam niektórych, ale to jest też możliwe przez to, że mam po prostu lagi w grze. Hellcat tutaj dostaje pestki, ja jeszcze przeładowuję. Zdecydowałem chyba, nie pamiętam dokładnie, czy ja na niego jeszcze będę celował. Nie, zdecydowałem, że KV-1 tutaj patrzę, patrz, jeszcze mi Hellcat pyknął pestkę. Zdecydowałem, patrzcie, kurna, on stoi do mnie tyłem, ja go mam na hita. Dokładnie tak zdobywam swojego czwartego fraga. Z tego co widać, to jeszcze przeciwnik kapuje. Uff, tutaj już było bicie serca, było bicie serca, zwłaszcza po fragu z Hellcatem. Hellcat nie wiem, co dokładnie on robił. Mógł już dawno zjechać, mógł mi nie dać po prostu tego fraga.
Hellcat tu jest. Wystrzelił. Przycelowanie. Jeszcze nie strzelam. Jeszcze nie strzelam. Są lagi. Jeszcze nie strzelam. Tutaj jakoś Hellcat źle po prostu wyleciał z toru. Tutaj strzelił po prostu, nie wiem, takie lagi chyba były. Ale pamiętajcie, że wtedy jeszcze serwery były używane przez inną grę, World of Warplanes. Może dlatego były większe lagi. Jeszcze nie zapomnijmy, że jeszcze przeciwnik kapuje. To jest chyba akurat z tego, co pamiętam, to T34 9 kapowało. Więc idziemy dalej. Idziemy. Został przeciwnik ten M5A1 chyba. Nie wiem dokładnie, zaraz sobie zobaczymy. Tak, M5A1 Stuart, M8A1 Hellcat, T50, T150 i KW Sport. Tutaj już była nerwówka. Jeszcze przed tym, pamiętajcie, jeszcze przed tym nie zdobyłem żadnego specjalisty. Ten Hellcat, już się obawiałem, kurczę, on go zdobędzie. On zabije jednego z nich. Właśnie tego Hellcata. Tego się najbardziej obawiałem. Ale nie zapomnij tego, że Hellcat nie bierze drugiego Hellcata na hita. Nie zapomnijmy tego. I zobaczycie, jak mi tu się szczęści. Były malutkie komplikacje tutaj z tym fragiem, ale jakoś go zdobyłem. Więc tutaj jedziemy sobie powolutku. Powolutku, powolutku. 7 FPS-ów nagrywania. Jest słabo. Jest słabo. Tutaj mamy M8A1. Teraz wam pokażę tą komplikację. Czy strzelić, czy nie. To jest pytanie. Czy strzelić, czy nie. Tutaj celownik oszalał. Tutaj tak właśnie przycelowałem. Tutaj, kurczę, było problemy. Były lagi. Tu już w ogóle go nie widziałem. Tu. I znowu się ruszył. Ja się bałem, że po prostu nie walnę. Idziemy za nim. Wykorzystałem swoją szansę i go zabiłem. Pierwszy specjalista. Tutaj tak wyskoczyłem, że po prostu bez jaj. Pomyślałem sobie, kurczę, zostały trzy przeciwniki. Hellcat jeszcze tu został. Tamten ziomal, nie wiem, co on robił. On już go miał, prawdę mówiąc, na hita.
A ja go tutaj ładnie, pięknie ściągam. Zostało jeszcze T50, T150 i wkurzający M5A1. Ja zdecydowałem, że pojadę pierw na tego pana tutaj, bo był bardzo wkurzający. Jedziemy, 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 jedziemy. Kurna. Aż sobie trochę dalej otworzyć okno. Tutaj też były komplikacje, kurna, z tym T58. Jakie T58? T150. Kurczę. Żołnierz. Przypomnij sobie. Były komplikacje. On miał więcej chyba HP niż ja. Więc no, był malutki problem. Zaraz możecie słyszeć jakieś głośne odgłosy, ale to moje siostry się zachowują jak nieogarnięte dzieci. <laughs> Nie, no żartuję, nie będę taki wrażliwy. Tutaj on odbił. Nie wiem jak. Nie wiem, co on tutaj zrobił. Jeszcze dostał pestkę. I prawdę mówiąc, to już oni, jeden z nich mógł go zabić. Czy on wystrzelił? Tak, on wystrzelił, on zdekapował. Ktoś go zdetrakował. Boom! Radley Walters. Pamiętajcie, tego jeszcze wtedy nie wiedziałem, że ja dostałem właśnie Radleya Waltersa. Ale teraz przewinam, bo teraz będzie zabawa w kotka i myszkę taka malutka. Chyba że chcecie to obejrzeć. Kotka i myszkę. Ludzie lubią kotka i myszkę. To jest największy kotek i myszka na całym świecie. Mówię wam. Oglądamy. Oh my god, I'm so good. <laughs> Kurczę. No wtedy byłem bardzo, bardzo szczęśliwy. Pomyślałem sobie, oh my god, I'm so good. Muszę tak napisać. Nasza drużyna kapuje. Ej. Tutaj w ogóle się ścigałem z tym Hellcatem, nie wiem co. On mógł mnie zatrzymać od tego cholernego Radleya Waltersa. I mógł mnie zatrzymać od specjalisty. O nie, sorry, od specjalisty mnie nie mógł zatrzymać. Ja już miałem wtedy specjalistę. No więc jedziemy. 7 FPS-ów nagrywania. Kurczę. Jest okropnie. No ale co zrobić? Komputer jest słaby. Lepiej to niż 2 FPS-y nagrywania. Co w ogóle nie da rady. Nie da rady. Ja po prostu nie mogę wytrzymać. Jedziemy.
Właściwie to ten filmik nagrywam 21, więc ten filmik powinien jutro wyjść, to znaczy dzisiaj. Jutro, ale dzisiaj go zobaczycie. Dzisiaj go zobaczycie. Please don't cap. Ja prosiłem, żeby nie kapowali. Tutaj tak bardzo chciałem.
Chodź, Kamil, oglądaj.
Wybaczcie, ale mój tata wszedł do pokoju i zaczął mówić: chodź, chodź, chodź obejrzeć piłkę ręczną. Lubię sport, ale po prostu no, chciałem wam skończyć to nagrywanie. Więc jedziemy. Kurna, jest 140 ileś megabajtów. Scheißen. Ale jedziemy. Kotka i myszka, kotka i myszka. Kurna, tu będzie taka wielka kotka i myszka. Hellcat jedzie tamtędy. Coś czuliśmy, że tam on będzie. Aż chyba Hellcat się wróci. Do you want the last kill? A dlatego. Kurczę. Zemi. Dlatego on mi to zostawił. Kocham cię, Zemi. Jesteś Anglikiem, nie wiem skąd jesteś. Gdyby nie ty, bym tego nie zdobył. Lecimy. Powiedział ok. Kotka i myszka. Wiecie co? Tutaj zatrzymam nagrywanie, bo to trochę potrwa. Wrócę, aż go... Tutaj on się znalazł. Nie wiadomo skąd. Nie wiadomo skąd on się tutaj znalazł. Aha, ja próbowałem do niego wystrzelić. Dobra. Oni zrobią wielkie kółko, więc wrócę, jak już się to kółko... Witam was. Postanowiłem, że tutaj się już wrócę. Bo nie wiem dokładnie, jak on tutaj to zrobił. Czy on podjechał pod tą górę, czy jak. On jakoś go wyspotował. Poczekajcie, bo to nie jest... Dobra, on tu go wyspotował. On już go miał. On już go miał. Ale był taki miły, że mi go zostawił. Więc tak, M5A1 pojedzie chyba w górę. Tak, pojechał w górę. Nie miał szans, bo jakby tutaj pojechał, to już ja już bym go miał. Więc ja zrobiłem tak, pomyślałem sobie, cholera. Cholera, kurna, gdzie on by mógł pojechać? Po co ja bym za nim jechał? Więc się zawracam. Wracam się. Kurna, będziecie tu mi słyszeć. Haha, śmieszał się. Śmiechał się jeden z kolesi z naszej drużyny. Ale gościu nie rozumiał, że ja jestem po prostu koksem. Tutaj się patrzyłem, gdzie on może być. Zostało mi dokładnie jeszcze 12 pocisków, więc bez problemu. Szkoda, że nie jeden mi został. Wtedy by było fajnie.
Więc tak się patrzyłem, o co tu chodzi, ale zrozumiałem, że on raczej nie zjedzie na dół. Już jeszcze go tu wyspotował. Zdecydowałem, że pojadę na górkę. Jedziemy, jedziemy z tym koksem, panowie, kurczę. Już 15 minut ten filmik leciał. Już 16. Kit. Tutaj zrozumiałem, że on pojedzie prosto. Bez szans, jedzie prosto. Więc jadę za nim. Jadę, jadę, jadę. Teraz ogólnie takich FPS-ów nie mam. Mam o wiele większe. Coś podobnego do tego. No do 20 czasami podskakuję. Zrozumiałem, że it's time is going on. No, oni już raczej też nie myśleli o wygranej. Zresztą, kurczę, no bo tutaj chodziło o to, że żeby zabić wszystkich albo skapować, albo jakby był remis po prostu wtedy. Ja tutaj coś pisałem, a znikąd nie znikąd. Aha, ja coś tutaj próbowałem napisać. Ja zauważyłem, że Hellcat już przycisnął go. Już go gładko przycisnął. Zobaczycie to. On jeszcze tu zjeżdża. Odbija. Ja wyszczelam. Nawet nie wyszczeliłem tego. Wyszczeliłem. Nie trafiłem. On wjeżdża prosto we mnie. 9 fragów. Jest. To mi się podobało. Panowie, jeżeli wam się spodobał ten filmik, dajcie lajka i będzie więcej później. I nie pamiętajcie o konkursie o nazwę do nowej serii. Cześć!